Cześć, witajcie na mojej budowie. E, tak się prezentuje e, aktualny stan. Mianowicie e, pouzupełniłem tutaj dzisiaj e, te stempli. Mm, tu jest już mniej więcej, e, mniej więcej na gotowo. Tak jak to będzie wyglądać. Oczywiście te metalowe na środku zostaną jeszcze dołożone później. Tutaj kuchnia i spiżarka też są na gotowo zastemplowane. Postanowiłem y, dawać też y, takie bloczki y, silikatowe tutaj, bo mam tam akurat też w garażu napoczętą paletę pełnych bloczków, a nie chciało mi się z piwnicy tych dużo ciężejszych, no jakby nie było, y, betonowych nosić. I jeszcze musiałem y, po dwa nosić na jeden stempel, a tutaj wystarczył jeden. A jak policzyłem yy, wytrzymałość na ściskanie takiego bloczka, to wyszło mi bardzo dużo ton, że tak powiem. I, i postanowiłem je zostawić yy, bez obawy, że, że zostaną w jakiś sposób uszkodzone przez napór tego betonu. Przy gazobetonie bym się wahał, ale, ale silikat jestem pewien, że wytrzyma. Także yy, porozkładałem sobie yy, tam, gdzie właśnie dawałem te moje stemple z piwnicy, krótsze, płodnie podstawiałem te bloczki. No gdzieniegdzie jeszcze są betonowe, które miałem tam gdzieś też na palecie jakąś końcówkę, więc sobie poprzenosiłem. Ale głównie będę dawał już teraz tylko te silikaty, bo mam je powiedzmy na miejscu. Yy, jeszcze mniej więcej mi tutaj zostało dwa pasy tam pod tamtą ścianą i tutaj tych krótszych, ale to w późniejszym sobie czasie dołożę. A teraz, teraz został mi jeszcze garaż do zrobienia. Właściwie jeszcze muszę zrobić tutaj tak belki, które tutaj widzicie, belki pod stemple rozmierzyć całą tą, powiedzmy taką, nazwijmy to, konstrukcję na to deskowanie, no i zastemplować. Także tu parę dni na pewno na to zejdzie.
Byłem dzisiaj od rana, kończyłem tamto stemplowanie. No i teraz zabieram się właśnie tutaj za to. Mam nadzieję, że jeszcze przynajmniej wstępnie jakoś uda mi się to tutaj rozmierzyć, poprzymocowywać. Może nie wszystkie belki, ale, ale z grubsza przynajmniej jakąś część yy, uda mi się tutaj porozkładać. Jak widzicie na tych yy, szalunkach, na tych deskach z wieńca są kantówki z jednej i z drugiej strony. Yy, środkiem pójdą, tak jak tu widzicie na rusztowaniu już jest kawałek i tutaj yy, drugie. Yy, na, na dole w piwnicy w tym miejscu środkiem był podciąg i słup, jeśli dobrze pamiętacie. Yy, więc to są tak jakby te szalunki yy, z tego podciągu. I tutaj są dwa rzędy belek. One nie są jedne całe długie, tylko do połowy tak jakby i od połowy jest drugi rząd takich belek. Na środku muszę tutaj odtworzyć, powiedzmy, odtworzyć, no tak to nazwijmy, ten podciąg, żeby było do czego te belki przykręcać. Zaraz sobie to rozmierzę i, i ten, i wrócę znowu z nagrywaniem. Dobra, to jest też jedna deska yy, robiąca za belkę. Według niej sobie to zaznaczę tutaj. Odległość, dobra. Tu mi wychodzi, że tu pójdzie ta belka. Yy, te z tymi kantówkami dotąd będą. Oczywiście jakiś luzik tutaj zostawię. To było na równo jakieś pół centa, powiedzmy, luzu. I teraz by trzeba było jeszcze z tej strony. One są jednakowe. Myślałem, że były dwie różne długości, ale, ale wyszło na to, że są jednakowe. Tak i też pięć. Gdzieś luzu. Dobra. Teraz właściwie musiałbym sobie z powrotem odkręcić tą belkę tu, deseczkę znaczy się, i, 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 i przykręcić jakieś kantówki. Wtedy będę mógł sobie ładnie dokręcić z boku te belki, te deseczki, znaczy się deseczki, belki, co ja już gadam. No deski, no powiedzmy. Dobra.
Analogicznie ta sama sytuacja była po tamtej stronie, dlatego mam dwie, dwie deski. I dobra. Teraz tak, po tyle było zmierzone, tu odstawiamy. Tak, to jest sobie skręcę w innym miejscu. Deska będzie w ten sposób. Nie, w ten sposób musi iść. W ten sposób. I do niej będzie dochodzić yy, ta deska z tymi kantówkami. Dlatego to zdjąłem, żeby mieć łatwe dojście do przykręcenia tego z tej strony. Yy, Kantówka jest dość gruba, więc musiałbym duże, długie wkręty zastosować. Niespecjalnie mam takie. Także wolę to zrobić tak. No dobra, to może być tak. Ok. Teraz tu. I dobra. Ten tu. Ten tam. Dobra, yy, przyszła kolej, żeby połączyć te dwa, powiedzmy, boki tego elementu.
I teraz tak, yy, może być sytuacja, że będę to musiał skrócić. A to dlatego, że wcześniej one dochodziły tak jakby do tego boku. Ja tu mam jeszcze deskę, bo, bo to było to wycięcie na ten podciąg wtedy, nie? Żeby on się łączył w tym starym szalunku. To są też te deski z tego starego szalunku. Więc wtedy dochodziła ona tak jakby tutaj, a teraz będzie dochodziła tutaj. Może mówię tak, tu będzie dochodziła, więc o tą jedną deskę będzie za dużo. Eee, gdzieś będę na pewno musiał przyciąć. Czy się troszkę rozjechało? Dobra. Trzeba by to może sprawdzić, przyłożyć. Wtedy będę wiedział na pewno. No, tu mam na styk, a tu o tą jedną deskę jest za, za długie. Dobra. Zaraz to, zaraz to skrócę. Tam jest taki brzydki brzeg, więc z tej strony jeszcze bardziej to skrócę trochę i będę montować. Ok, przycięte tam jest z tamtej strony. A tutaj przykręcam taki prowizoryczny, zresztą też widać. Nazwę to taki może dinks. Takie coś, na którym sobie oprę tą deskę na czas montażu z tamtej strony. O, dinks działa w taki sposób.
No. Dobra, druga strona. Tu na pewno opadło na tym łączeniu, ale to nie, na razie się tym nie przejmuję. Podłożę stempel i się to wyprości. Na razie na to nie poradzę nic. Za chwilę najwyżej stempla dam i, i będzie. No i kilka belek y, mam założonych, powiedzmy belek, y, desek, y, jako belki też. Tu akurat jest łączenie, tak troszeczkę inaczej to rozwiązałem. Łączenie desek będzie pomiędzy tymi y, beleczkami, powiedzmy, y, będzie łączenie desek, dlatego zrobiłem jedną taką słabszą, nazwijmy, pozwie-, powiedzmy to, z samej pojedynczej deski, ale zaraz obok jest taka mocniejsza. No, w miarę prosto się to utrzymuje. No wiadomo, jak ona się troszeczkę wykrzywi też, ee, nic się oczywiście nie stanie. Stempel jest, żeby to za bardzo nie goniło, chociaż teraz już się to nawet trzyma. Yy, usztywniło się to oczywiście, jak dałem te, te belki. Nie jest jeszcze w poziomie, bo tak jak mówię, no to przyjdzie czas. Jeszcze sobie zamontuję, myślę, yy, tą belkę i yy, założę stempel już tak jak myślę, yy, na środku, gdzieś yy, drewniany taki już, który tutaj będzie stał na gotowo, bo obawiam się, że jak tego zdejmę później, no to, to pod ciężarem oczywiście siądzie, więc będę chciał tutaj już ustawić yy, stempel. Yy, nie mam dzisiaj lasera ze sobą, więc na pewno nie uda mi się go super jakoś yy, ustawić yy, do wysokości tej strzałki, ale tak yy, pi razy drzwi przynajmniej. Później sobie go jeszcze oczywiście klinami podbiję. A jak będzie trzeba, to się najwyżej dołożę jakąś deskę na podkładkę i też będzie. Eee, teraz tak. Tu jest belka. Ustawię sobie ją na razie. Na razie tak. Na razie tak. I teraz tak. Jakoś sobie trzeba poradzić.
Do wysokości. No jest na tyle ciasno, że fajnie samo się trzyma nawet. Pogoda dzisiaj coś się nie może zdecydować. Co chwilkę, co chwilkę, teraz właściwie po południu, bo yy, z rana trochę popadało, potem było naprawdę ładnie, słońce świeciło. Yy, no a teraz po południu znowu coś, coś chyba zmienia się nastrój, że tak powiem. Dobra, a tam teraz jeszcze. No. Właśnie tak to wygląda. Oczywiście po kolei wszystkie, wszystkie jeszcze. Dobra, ja się zabieram za ten stempel, bo nie wiem, czy nie będę musiał się awaryjnie pakować, a ten stempel będę chciał jeszcze tutaj mieć zrobiony dzisiaj. Także idę, idę coś wybrać. I zaraz wracam. Na razie to będzie stało bez tego, bez klinów. O ile mi się to uda w ogóle wsadzić. O! Jest podniesione, jak widzicie. Tutaj o dwa centymetry prawie. Względem tego, co mi się udało tu ustawić. Też to nie było do poziomu. O, teraz może nawet jest. Dobra, ja sobie jeszcze przykręcam parę belek. Tych na tą stronę.
A ten, yy, drugą taką część i ten stempel to myślę, że założę sobie następnym razem. Dobra, yy, tyle na dzisiaj. Będę żegnał się z wami. Yy, pozdrawiam, do zobaczenia.